Delicious. Siema, siema, witajcie w mojej kuchni. Dawno mnie nie było. Mam nadzieję, że się stęskniliście, bo ja w sumie trochę za nagrywaniem dla Was. Tak. A jeśli się stęskniliście, to dajcie znać subskrypcjami, łapkami w górę, komentarzami. To będę dla Was częściej i więcej gotował. Co dzisiaj ugotujemy? Zupę gulaszową. Co potrzebujemy do takiej pysznej zupki? Na kilogram szynki potrzebujemy jedną dużą bądź dwie małe papryki, około dwie marchewki, jeden korzeń pietruszki, jedna duża cebula, ze 2-3 ząbki czosnku, około 400 gram ziemniaków. Ja opcjonalnie daję pieczarki. Będę podsmażał wszystko na smalcu. Troszkę mąki, pasatę pomidorową, przecier, około 400 gram. Przyprawy. Duża łycha słodkiej papryki, łyżeczka soli, łyżeczka tymianku, łyżeczka oregano, pół łyżeczki pieprzu i pół łyżeczki chili. Przystępujemy do działania. Mięso sobie wcześniej pokroiłem w kostkę. W sumie niezbędny będzie nam duży gar i w sumie dosyć duża patelnia. Rozgrzewamy sobie w garze smalec, tak około pół łyżki, może łyżkę. I bardzo mocno rozgrzewamy i wrzucamy mięso na bardzo rozgrzany tłuszcz, żeby nam zamknęło pory, a nie mięso puściło wszystkie swoje soki. Mięcho przerzucę sobie do michy, żeby mi było dobrze mieszać. Dodam sobie po trochu tych przypraw, żeby już to mięso nabierało smaków. I jeszcze trochę mąki pszennej. Lekko sobie posypujemy i teraz mieszamy wszystko dokładnie. Smalec czuję, że już się dosyć mocno rozgrzał, więc idę. Wrzucamy po troszku, żeby za bardzo nie obniżyć temperatury, żeby znowu nie puściło nam to mięso soków. Tak jak mówiłem. A wy co, robicie takie jesienne, zimowe, rozgrzewające zupy? Dajcie znać, jakie zupy robicie, albo jakie zupy jeszcze chcielibyście zobaczyć. Ja przeczytam komentarze i może wybiorę czyjąś propozycję. Wrzuciłem ostatnią partię mięsa, niech tam się smaży, a tymczasem biorę się za przygotowanie naszych warzyw. Czosnek sobie kroję tylko w takie plasterki. Teraz cebulka. Ja mam takie małe cebulki, więc zastosuję 3. I w taką kosteczkę sobie pokroję.
Marchewkę kroję takie w pół talarki. Pietruszkę, tę grubszą część zrobię w takie pół talarki, a pół krążki, a tę cienką już tylko w krążki. Dobra, wrzucam na patelnię cebulę i czosnek. Na dosłownie 2 minutki, żeby się troszkę przeszkliły. I dorzucam marchewę i pietruchę. Papryka przerobiona w kosteczkę ląduje na patelni. Czasem pokroimy sobie pieczarki, ja tylko w plastry. Warzywa możemy trochę posolić, żeby wydobyć z nich jeszcze lepszy smak, a i odrobinę pieprzenia nie zaszkodzi. No i tu mam mięsko przesmażone. Przełożyłem sobie już na mniejszy palnik. Przesmażone warzywa, tak około 10 minut. Wrzucam sobie do mięcha. Teraz wlewam sobie około 2 litry przefiltrowanej wody. Trzeba dać wody tak, żeby nam to wszystko przekryło. Dodajemy wszystkie nasze przyprawy. I teraz pod przykryciem na małym ogniu gotujemy 1,5 godzinki. Ja teraz biorę, wrzucam te ziemniaki do zupy. Dodaję jeszcze tą naszą pasatę. Zamieszam i przykrywam, żeby się pogotowała jeszcze z pół godzinki, żeby ziemniaki zmiękły. Zupa nam dochodzi, a my zrobimy sobie zasmażkę. Rozpuszczamy masło. Dodajemy papryki czerwonej. Troszkę przesmażymy sobie tą paprykę na maśle. I teraz dodajemy trochę mąki i na małym ogniu mieszamy, aż nam się zrobi zasmażka. Jeśli mamy gorącą zasmażkę, nie musimy jej niczym rozcieńczać, tylko możemy ją bezpośrednio do zupy dodawać i mieszać. Nic się nam nie stanie. No i zupę mamy ugotowaną, gulaszową naszą, pyszną. I teraz naleję i pokażę Wam, jak wziąłem specjalnie przezroczystą miskę, żebyście widzieli, jak świetnie się prezentuje ta zupa. Także wygląda bardzo ładnie i bardzo apetycznie, ładnie pachnie. I zaraz będziemy degustować, ale ja póki gorąca mam tu przygotowane umyte i wyparzone słoiki i sobie napełnię Gorącą zupą, a później jeszcze zapasteryzuję albo zatyndalizuję nawet i będzie bardzo długo mogło to postać. Jeśli nie wiecie, co to tyndalizacja, zapraszam na kanał, poszperajcie sobie tam. Jest parę przepisów odnośnie robienia kiełbas w słoikach i tyndalizowania. Także ja tylko dodam, że to jest taka metoda pasteryzacji, która bardzo wydłuża nam możliwość przechowywania potraw w słoikach. Teraz wróćmy do tego, co najważniejsze, czyli testu smaku. A zupkę zjem sobie z rzeszowskim proziakiem. Jeśli chcecie zobaczyć, jak robić proziaki, dajcie znać, to zrobimy dla Was filmik. No to tak, bierzemy gęstą, jeszcze zobaczcie, jaka jest gęsta. Biorę sobie łychę, żeby było troszkę warzyw, troszkę mięsa. Dmucham, bo jeszcze gorące. I to jest gulasz taki, jaki lubię. Wam na kanale Pogromcy Nudy już dziękuję. Zupka wyszła bardzo pyszna. Po cały przepis i długi filmik zapraszam na nasz drugi kanał kulinarny, Kulinarni Pogromcy, gdzie zobaczycie cały przepis i cały proces powstawania tego pysznego i niedrogiego dania. Jak się może będziecie mogli przekonać na tamtym kanale, bo podałem ceny, ile mnie to kosztowało. Także dzięki Wam za obejrzenie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Dajcie łapkę w górę albo w dół, jak się nie podobało, no trudno. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie takie zupki, czy robicie takie zupki, albo jakie zupy robicie. I dajcie znać, czy chcecie, żebym nagrał filmik, jak robić podkarpackie proziaki. Trzymajcie się, cześć, pa!